Witajcie serdecznie, Kasia Kwiatkowska z tej strony i dzisiaj Wam powiem o darach natury, które mi się sprawdzają nieziemsko przy cerze właśnie problematycznej, czyli przy wypryskach, trądzikach, przetłuszczającej się skórze, łojotoku i tego typu tematach. Przyniosłam Wam tutaj, słuchajcie, <laughs> cały kosz. Oczywiście przy skórze problematycznej pamiętajcie, bardzo ważne jest nawodnienie i bardzo ważne jest oczyszczenie organizmu, dlatego że jeżeli skóra pokazuje, że coś tu jest nie tak, czyli zaczynają się wypryski, zaczynają się jakieś problemy na twarzy, to pierwszy temat to są toksyny, drugi temat to są pasożyty, trzeci temat brak nawodnienia, czwarty temat przy kobietach zwłaszcza dojrzałych, to będą problemy z hormonami i wtedy wypryski będą się Wam robiły tutaj na brodzie najczęściej. Więc tych tematów, aha, i jeszcze bakterie i wirusy. Jeżeli mamy stan zapalny w organizmie, jeżeli mamy coś tutaj właśnie związane właśnie z tematami zapalnymi, to będzie też na skórze wywalało. I słuchajcie, ja jak zaczynałam w ogóle pracę z organizmem, to powiem Wam, skóra pokazywała, zwłaszcza na twarzy, <laughs> pokazywała kilka lat, zanim po prostu ona wróciła do stanu używalności. Ja miałam po prostu aż guzy takie ropne, cały czas wykwity na skórze i w momencie oczyszczania organizmu to wywalało po prostu cały czas na twarzy, więc u mnie było od razu widać, <laughs> że ja się oczyszczam. Jeżeli macie też problemy z nerkami, czyli nerki są niedrożne, tak samo będzie to pokazywało też na skórze i może pokazywać na twarzy, ale przy nerkach bardzo będzie często wywalało na plecach krosty. Także właśnie, czym sobie zaopiekować właśnie takie stany, oprócz tego, że od środka też trzeba, moi kochani, zadziałać i to koniecznie, to o tym pamiętajcie. Nie, jeżeli mamy jakieś problemy, to nie tylko działanie tutaj pięknie, nałożymy sobie tapetkę i będzie super fajnie, nie? <laughs> Nie działa to tak do końca. Jeżeli chcecie, żeby ta skóra wracała do normy, trzeba też się zabrać za pracę z organizmem od środka. Moi kochani, więc co ja tutaj Wam dzisiaj przyniosłam? Mam kilka sprawdzonych ziółek i kilka sprawdzonych maceratów i olejków eterycznych i ekstraktów na bazie też minerałów, które mi bardzo w tych tematach pomogły. No i moi kochani, co to jest? Tutaj Wam przyniosłam macerat na oleju kokosowym, bo przy problemach właśnie ze skórą, zwłaszcza jeżeli macie stany grzybicze, stany bakteryjne, zanieczyszczoną limfę, bardzo będzie się sprawdzał jako baza olej kokosowy. Więc ja na bazie oleju kokosowego robię sobie bardzo dużo maceratów i tutaj jest macerat z piwonii, niedawno zrobiony z kwiatów piwonii. On przepięknie pachnie, słuchajcie.
I on działa tak tonizująco na skórę, działa przeciwzapalnie, działa rozjaśniająco, tonizująco. Bardzo fajny patent. Tutaj mam kolejny macerat, też niedawno zrobiony, to jest na bazie dzikiej róży i on też po prostu cudownie, cudownie pachnie. I róża też działa właśnie tonizująco, działa przeciwzapalnie, działa nawilżająco na skórę, więc warto sobie takie maceraty, moi kochani, robić. Właśnie sobie robić takie maceraty. Kolejny macerat to jest macerat z przytuli i przytulia, słuchajcie, to jest ziółko, które się bardzo sprawdza przy łuszczycach, przy atopowym zapaleniu skóry. To jest ziółko, które niesamowicie opiekuje też takie tematy, więc ja sobie z przytuli też robię takie maceraty. Tutaj mam kolejny macerat, to jest miks glistnik, czyli jaskółcze ziele i dąbrówka rozłogowa. I on się sprawdza w przypadku właśnie tematów trądzikowych, w przypadku właśnie wyprysków, w przypadku stanów zapalnych skóry. Bardzo fajnie u mnie się to ziółko sprawdza. No i moi kochani, jeżeli chodzi o minerały, to tutaj mam takie, które najczęściej właśnie stosuję do skórowych właśnie kremików i różnych wynalazków, <laughs> które sobie tworzę na skórę. To jest siarka z biotyną i z witaminą C. Bardzo fajna i siarka się też będzie Wam sprawdzała w przypadku właśnie nerek, w przypadku tego, gdy jest zatrzymanie wody w organizmie, siarka też uelastycznia mięśnie i bardzo fajnie wpływa na skórę i też się przyczynia do tego, żeby nerki działały bardzo fajnie. I kolejny minerał to jest cynk, który też lubię sobie bardzo dodawać do kremików, do odżywek na włosy, bo on też mi się bardzo sprawdza i on po prostu, jeżeli ta skóra jest bardzo zaniedbana, zanieczyszczona, brakuje jej też odżywienia, będzie się bardzo fajnie sprawdzał. Kolejna rzecz, którą wykorzystuję do skóry problematycznej, to jest srebro koloidalne. I ono u mnie bardzo często właśnie ląduje też w kremikach, ale też srebro możecie sobie bezpośrednio też na skórę po prostu przecierać, nakładać, można sobie przemywać oczy, można sobie dawać do nosa w przypadku infekcji. Też stosujemy często u nas od środka sreberko, więc tylko przy srebrze też trzeba wiedzieć, jaki rodzaj srebra, bo to jest bardzo ważne. Nie każde srebro możecie stosować od środka, to jest też istotne, więc trzeba mieć srebro dobrej jakości. No i moi kochani, coś, co jest wisienką na torcie we wszystkich moich kremikach i nie tylko kremikach, to są czyste olejki eteryczne. Czyste olejki eteryczne dlaczego? Dlatego, że to jest skoncentrowana moc roślin.
Działają cudownie zarówno na skórę, jak i na organizm od środka i olejki eteryczne Wam się też wchłaniają przez skórę i aromatycznie. One też działają na cały organizm holistycznie. Olejki eteryczne są od 50 do 70 razy mocniejsze od ziół. I przyniosłam Wam tutaj tylko wybrane olejki, takie olejki, które mi się sprawdzają właśnie, kiedy jest gorąco, kiedy jest upał, kiedy jest potliwość, bo w przypadku, gdy mamy dużo toksyn w limfie i jeżeli się pocimy, to bardzo często właśnie skóra reaguje stanem zapalnym, robią się wypryski, bo to wszystko chce z organizmu wyjść. Więc przyniosłam Wam tu kilka takich olejków, które mnie bardzo pomagają. I to są też takie olejki, które możecie stosować na skórę, nawet gdy jest gorąco, bo na przykład, słuchajcie, pamiętajcie o tym, że niektóre olejki mogą fotouczulać. I takie są na przykład cytrusy, na przykład lemon, dzika pomarańcza, tangerynka i takie tego typu, czy grapefruit. Tych olejków nie stosujemy na skórę, kiedy wychodzimy na słońce, dlatego że mogą się porobić plamy, mogą się porobić takie zaczerwienienia, bo one mogą fotouczulać, więc na to Was uczulam. I tego proszę Was, przestrzegajcie. <laughs> Więc ja w lecie do kremów nie dodaję cytrusów, to jest bardzo też istotne. No i jakie olejki lądują mi w kremach? To jest olejek z lawendy. Olejek z lawendy dlaczego? Dlatego, że on w ogóle działa cudownie gojąco na skórę. Jeżeli są właśnie jakieś stany zapalne, bardzo fajnie ten tematy...
Dzień dobry.
Dzień dobry, Wiktoru przyszedł, dzień dobry. <laughs> Te tematy opiekuje. W przypadku naczyniek krwionośnych porozszerzanych, pękających naczyniek, takich pajączków też bardzo fajnie się sprawdza. W przypadku zasinień, siniaków, lawenda też cudownie wyciąga, też zabezpiecza świąd skóry, jeżeli są jakieś takie nawet ukąszenia, czy takie wykwity na skórę, które po prostu swędzą, lawenda będzie działała też kojąco i ona ma też działanie, słuchajcie, przeciwpasożytnicze, ma też działanie przeciwzapalne, więc warto sobie i wyciszające, warto sobie ją po prostu do kremików stosować. Ja do kremów daję zawsze czyste olejki eteryczne, czyste olejki eteryczne, bez żadnych domieszek. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę czystych olejków na rynku jest około 2%. I jeżeli nie macie olejków ze sprawdzonego źródła, to tam cudawianki mogą być, dlatego że nie ma obowiązku przeprowadzania badań olejków eterycznych. Jest jeszcze Jasiu. I tam może być naprawdę cuda, bo dużo olejków, tak naprawdę, zwłaszcza tych, które mają, co kochanie, te, które mają niską cenę, przy roślinach nawet nie stały. One są tworzone bardzo często chemiczne, mają domieszki, cudawianki mogą mieć chemiczne domieszki, więc to się mija z celem, tak? Bo to wszystko Wam się wchłania w skórę, więc jeżeli chcecie <laughs> mieć coś naprawdę, co Wam skórę zaopiekuje, polecam.
Czyste olejki eteryczne. Wiktor, Jasiu, musisz sobie znaleźć drugą skarpetkę, bo nie masz. Musisz przynieść, wiesz? No i jakie te olejki, moi kochani, muszę sobie to przetransportować. A i jeszcze co jest bardzo, bardzo cudowne, zwłaszcza jeżeli chodzi o kremiki, to jest wosk pszczeli do kremów. Cudownie też nawilża, cudownie odświeża skórę, więc ostatnio właśnie testuję recepturę na bazie też wosku pszczelego z dodatkiem tych wszystkich maceratów, olejków. Jest po prostu sztos, więc polecam Wam też wosk pszczeli. No i moi kochani, jeżeli chodzi o olejki, skóra problematyczna, kolejny olejek to jest drzewko herbaciane. Drzewko herbaciane, uczulam Was, żeby stosować czyste drzewko, dlatego że po zapachu tego nie rozpoznacie przy drzewku, tak samo i przy lawendzie. Te zapachy sztucznych olejków są bardzo zbliżone, albo są to też olejki, które są dopuszczane na przykład do spożycia wewnętrznego, ale one są rozcieńczone na jakimś rozpuszczalniku, czyli jakiś tam jest dodany olej. Moja skóra, powiem Wam szczerze, takich z dodatkiem <laughs> nawet tych substancji, które są polecane do spożycia, nie trawi, więc ja do kremów daję czysty olejek z drzewka herbacianego i drzewko herbaciane ma taki specyficzny zapach i on nawet jak jest rozcieńczony, po zapachu bardzo często możecie go nie rozpoznać, bo on ma bardzo zbliżony, czy to jest rozcieńczone drzewko, czy to jest czyste drzewko, one ma ten zapach bardzo rozcieńczony. Drzewko to jest cudowny olejek przeciwzapalny. Ono właśnie wspiera oczyszczanie nerek, wspiera stany zapalne, pozbywanie się stanów zapalnych, bo on goni po prostu wirusy, bakterie. Działa cudownie przeciwzapalnie, kojąco, więc polecam Wam też drzewko herbaciane. On się też sprawdzi w przypadku infekcji, sprawdza się w przypadku zapalenia pęcherza czy zapalenia nerek. On ma też bardzo szerokie spektrum działania. Kolejny olejek, który właśnie często daję przy skórze problematycznej do kremów, to jest drzewko cedrowe. I on się też będzie sprawdzał właśnie w tych tematach związanych z łuszczycą i taką suchą wydzieliną na skórę i zmianami na skórze spowodowanymi też grzybem. Drzewko herbaciane też będzie działało przeciwgrzybiczo, więc warto sobie po nie sięgnąć. Drzewko cedrowe jest takim olejkiem łagodnym, on ma też działanie, to jest żywiczy olejek, on ma też działanie takie wyciszające, też układ nerwowy, tak samo jak lawenda. One Was będą właśnie tak tonizować, wyciszać, harmonizować, więc warto sobie po te olejki sięgnąć. Drzewko cedrowe dodatkowo będzie Wam też świetnie się sprawdzało też w przypadku nerek, w przypadku stanów zapalnych, w przypadku zapalenia zatok. <clears throat> On ma też bardzo szerokie spektrum działania. Kolejny olejek, który właśnie często ląduje w moich wynalazkach, <laughs> to jest olejek ylang ylang. To jest bardzo kobiecy olejek, kwiatowy, bardzo intensywny. I on ma taki no, kwiatowy mocno zapach.
I ja na początku, słuchajcie, jak go też zaczęłam doświadczać, to musiałam się do niego przyzwyczaić, bo on był dla mnie bardzo słodki, ale też emocjonalnie musiałam sobie poprzerabiać te rzeczy, które związane są też z tym olejkiem, bo każdy olejek czysty eteryczny też Wam pracuje w emocjach. Więc jeżeli któryś olejek Was odrzuca, warto sięgnąć po opis olejku właśnie ze strony emocjonalnej i zobaczyć, co Wam po prostu pokazuje, bo to też jest przepiękne w przypadku olejków czystych eterycznych. I ylang ylang będzie Wam działał też przeciwzapalnie, tonizująco, będzie rozświetlał skórę, będzie też dawał takie uczucie takiego uśmiechu na twarzy, zadowolenia, bo on po prostu też jest olejkiem, który pracuje z libido. Więc jeżeli tutaj macie jakieś właśnie tematy do przepracowania, warto po niego sięgnąć. Ylang ylang też jest olejkiem, który bardzo wspiera ciśnienie. W przypadku właśnie wysokiego ciśnienia krwi warto sobie też sięgnąć po ten olejek, bo on będzie też wspierał te tematy. A na skórze też będzie działał przeciwzapalnie, rozświetlająco, tonizująco, więc warto po niego sięgnąć. Kolejny olejek, który Wam przyniosłam, to jest rozmaryn. Rozmaryn jest olejkiem takim, który pobudza koncentrację, bardzo fajnie wpływa w ogóle na włosy. Jeżeli macie problemy z wypadającymi włosami, cienkimi, suchymi, warto też po niego sięgnąć i przygotowywać sobie różne cuda na włosy na bazie tego olejku, albo go po prostu odrobinkę wcierać w skórę głowy, bo on pomaga odbudowywać się cebulką włosów. Do tego rozmaryn, moi kochani, też działa właśnie przeciwzapalnie, on się świetnie sprawdza w przypadku infekcji, w przypadku pobudzonych nadnerczy, więc to jest też olejek o bardzo szerokim spektrum i fajny, słuchajcie, też w kuchni, bo to jest po prostu olejek, który można zastosować też do gotowania. No i moi kochani, też olejek, z którym się w upalne dni ja nie rozstaję, bo ja po prostu jestem <laughs> takim człowiekiem, który po prostu jak jest ciepło, to się rozpływa, nie? Więc potrzebuję olejku także do kremów, jego też daję do pasty do zębów, do dezodorantów. To jest olejek z mięty pieprzowej. I on ma cudowne działanie chłodzące, odświeżające, pobudzające koncentrację i w przypadku właśnie, gdy robię różne takie kosmetyki domowe do twarzy, czy też do ciała, czy właśnie dezodoranty, zwłaszcza w lecie, zwłaszcza wtedy, kiedy jest gorąco, to często właśnie korzystam z mięty pieprzowej, dodaję ją, bo ona na przykład jak się ciało zaczyna, wiecie, nagrzewać, zaczyna się pocić, wystarczy odrobinkę. Ja dosłownie kładę palec na wieczku i sobie wcieram na przykład w kark bądź takie miejsca newralgiczne. Pod pachy ostrożnie z nim, dlatego że to jest bardzo mocny olejek i może po prostu poparzyć skórę, czyli może być pieczenie. W przypadku właśnie, gdy nakładacie olejek i skóra zaczyna piec, czyli jest za mocny, pamiętajcie, nigdy nie zmywamy go wodą, tylko jakimkolwiek tłuszczem smarujemy to miejsce, wtedy olejek eteryczny Wam się rozcieńczy i on po prostu już nie będzie działał tak drażniąco.
Ale mięta to jest też układ pokarmowy, mięta to jest też wdzięczność, mięta to jest też taka chęć do działania, mięta to jest koncentracja, mięta to jest takie ochłodzenie, czyli w przypadku tematów, gdy jest przegrzane ciało, w przypadku, gdy jest właśnie coś związane, za długo jesteście na słońcu, to ciało jest przegrzane, warto wtedy na przykład stopy sobie wetrzeć, w przypadku, gdy jest duża gorączka. Warto sobie też miętą się wetrzeć. Mięta, słuchajcie, też jest cudownym olejkiem, tak samo jak też rozmaryn, i które pracuje z przetłuszczającą się skórą, więc jeżeli macie problemy właśnie z przetłuszczającą się skórą, przetłuszczającymi się włosami, warto sięgnąć po miętę pieprzową, dlatego że ten olejek będzie regulował łojotok, będzie regulował to wyrzucanie tego łojotoku, tą świecącą się skórę, tak? Czyli w przypadku takiej przetłuszczającej się skóry ta skóra się po prostu błyszczy, bo to cały czas wyrzuca, nie? Mięta to pięknie tonizuje, więc ja ją uwielbiam też <laughs> dodawać do kremów. I słuchajcie, jak wcześniej miałam taki, ja bardzo się pociłam, bardzo moja skóra momentalnie tu na twarzy pokazywała właśnie taki świecący się łojotok. W przypadku, odkąd pracuję właśnie z tworzeniem swoich własnych kosmetyków, w przypadku też pracuję z olejkami eterycznymi, to wszystko się zaczyna cudownie tonizować. Ta skóra jest zupełnie inna, to jest inny wymiar skóry. Zniknęły te wszystkie wypryski, ten łojotok taki potężny, bo wcześniej naprawdę potrzebowałam niewiele, żeby po prostu mój organizm natychmiast reagował nadpotliwością. Więc w tej chwili tylko to jest też, słuchajcie, praca z organizmem, też od środka i to nie od dziś. <laughs> To też trzeba pilnować, ale warto, moi kochani, bo to się przekłada na cały organizm, na kondycję organizmu, na kondycję emocji naszych, na kondycję skóry, włosów. To jest po prostu inny wymiar, zupełnie inny wymiar, więc polecam Wam serdecznie. Jeżeli macie ochotę na taki gotowy, proszę Jasiu, Jasiu się domaga sreberka. Jeżeli macie ochotę na taki kremik gotowy, to zapraszam Was do mnie na konsultację, bo jak Wam już mówiłam w moich live'ach, nie robię, że tak powiem, takich samych kremów dla każdego. Każdy <laughs> ma zupełnie inny skład i jest dopasowany do Waszych potrzeb, więc zapraszam do kontaktu. Może to być kremik, może to być rolonik. Jeżeli macie ochotę się nauczyć, jak robić takie właśnie swoje kosmetyki, zapraszam Was do zakupu mojego e-booka. W drugiej części mojego e-booka też macie przepisy przykładowe właśnie na takie swoje domowe kosmetyki, które sobie można samemu stworzyć. Więc jeżeli macie ochotę potestować, jeżeli macie ochotę na czyste olejki eteryczne, czy właśnie na potestowanie tych minerałów, z których ja korzystam, bądź ekstraktów ziołowych, to też Was zapraszam serdecznie do kontaktu. Trzymajcie się cieplutko, niech Wam służą te wskazówki. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa, pa.